Szkoda, że nie mamy czegoś smacznego do jedzenia. Jak na złość wszystkie półki są puste. Nic nie ma. Może w piekarniku coś się schowało. Kurczę, też nic nie ma. Może w lodówce? Ten makaron był tam już chyba dosyć długo. Emma, zobacz, aż stwardniał. Rzeczywiście, ale mam nadzieję, że nadal jest tak smaczny jak kiedyś. Nie da się go zjeść pałeczkami. Trzeba użyć rąk. Wow, to wcale nie jest makaron. Rzeczywiście, to tort. Oj, gdzie my jesteśmy? Co się stało? Nie wiem, ale coś mi mówi, że będzie fajnie. Wow, od dawna marzyłam o takiej torebce. Ja też. Tylko że musimy ustalić, czyja torba jest prawdziwa, a czyja jadalna. Jest na to świetny sposób. Użyję do tego palca. Hurra, moja torba jest ciastem. Wreszcie mogę się cieszyć tym nierealnym smakiem. Ciekawa jestem, jak smakuje ten pasek. Wygląda naprawdę apetycznie. O tak, jest naprawdę dobry. Poza tym ten pasek jest bardzo wygodny do jedzenia. Dobra, czas na coś smaczniejszego. Na torebkę. Czas ją zjeść. Jaka apetyczna. O tak. To jest niewiarygodne, najpyszniejsze ciasto, jakie kiedykolwiek jadłam. Tak zachwalałaś ten swój tort, że straciłam całą radość z mojej nowej torebki. To niesprawiedliwe. Może w środku ma coś smacznego? Okej. Nie widzę żadnych przysmaków, ale w tej torebce jest cała masa fajnych rzeczy. Na przykład nowa szminka. Super, naprawdę mi się przyda. O, a co to jest? Super, kolejna. Użyję jej jako różu. Wow, i to nie wszystko. Jak dużo kosmetyków. Jess, ledwo cię poznaję. Po prostu przyznaj, jesteś o mnie zazdrosna. <laughs> Tak, chyba żartujesz. Powinnaś się zobaczyć. To jest po prostu okropne. Wyglądasz jak klaun. Proszę, spójrz na siebie w lustrze.
A! Co za masakra! Wyglądam strasznie. Szkoda, że nie mam tortu. Nie mogę. Zobaczymy, kto będzie się śmiał ostatni. Zaraz się na tobie zemszczę. I nawet wiem, jak to zrobię. A masz! I jak? To teraz się śmieję? Ale mi zemsta. Jakaś taka słodka. Ciekawe. Mam lampę dżina. Ja też. Ale która lampa jest tą prawdziwą? Wiem, jak to sprawdzić. W kreskówce lampę po prostu pocierali. Nie ma dżina, ale na moich rękach pojawiły się dziwne plamy. Najwyraźniej dostałam ciasto. W końcu coś przekąszę. Z takimi pysznościami żaden dżin nie jest potrzebny. Emma, popatrz! Zamiast dżina w środku mojej lampy jest coś smacznego. Ojej, to znaczy, że ja nie dostałam tortu. Ale nie szkodzi. Mam nadzieję, że w mojej lampie mieszka prawdziwy dżin, który spełni moje życzenia. Dzień dobry, Emmo! Jesteś teraz moją nową właścicielką. Ale super! Spełnię każde z twoich trzech życzeń. Każde? Ale fajnie. Od czego by tu zacząć? Pewnie od moich ulubionych drażetek. Robi się! Wow, ale ich dużo! Nawet o tym nie marzyłam. Co? Zasłodzisz się. Jesteś po prostu o mnie zazdrosna. Przyznaj się. Więc moje drugie życzenie to... Wiem, chcę mieć nowiutką złotą sukienkę. Łatwizna. Dlaczego tu jest tak jasno? Aj! Wow, Emma, wyglądasz oszałamiająco. A ja mam jakieś ciasto. Na koniec chciałabym cię poprosić o spełnienie marzenia, które mam od dawna. Wyślij mnie do jakiegoś kurortu. Chcę odpocząć. No dobra, ostatnie życzenie spełnione. Ojej, gdzie ona zniknęła? Jest na wakacjach. No cóż, Jess, do zobaczenia. Muszę wracać do lampy. Jestem zmęczony. Nigdy nie sądziłam, że będę gadać z dżinem.
Hurra! Nowy MacBook! Co za szczęście! Jeszcze jakie! Akurat potrzebuję nowego MacBooka. Jess, mamy takie szczęście. Ja pierwsza go przetestuję. Czemu on jest taki miękki? A, najwyraźniej nie dostałam MacBooka. Dostałam ciasto. To też nieźle. Przynajmniej mogę się cieszyć jego niesamowitym smakiem. To jest takie dobre. Jestem zachwycona. Wiesz, Emma, emocje i ten smak są fajniejsze niż jakiś tam MacBook. Ja też bym chciała mieć ciasto, ale będę musiała zadowolić się laptopem. Zobaczmy, do czego ta maszyna jest zdolna. Na początek standardowy test. Wow, jakie słodkie! MacBook jest mój, nawet tu nie patrz. Wiem, wpadłam na genialny pomysł. Jess chyba naprawdę podoba się ten komputer. Do tego stopnia, że zrobi dla niego wszystko. Chociaż to chyba nie MacBook jej się podoba, a te kociaki na ekranie. Ale nieważne, to moja szansa na zdobycie jej ciasta. Jess, pooglądaj sobie kotki. A ja tymczasem będę delektować się twoim tortem. Pyszności. Mogłam oddać za to kociaki. Jakie słodziutkie. Co się stało? Emma, twój laptop przestał działać. Bateria padła. Co ty robisz? Kto powiedział, że możesz zjeść moje ciasto? Nie wstyd ci? Wiesz co? Nie pozwolę, żeby to przeszło bezkarnie. Czas na zemstę. Chodź tutaj. Nie, zostaw mnie w spokoju. Uf, jak ona szybko biega. A, no to masz. Więcej nie będziesz kradła mojego ciasta. Wow, jaka wielka huba buba. Nie jesteś jedyną osobą, która taką dostała. Spójrz, przede mną leży taka sama. Chcę spróbować jej jako pierwsza. No dobra, ustąpię ci miejsce. Mam prawdziwą gumę. Spójrz, jaka jest długa. To nic wielkiego, a ja mam tort. I zobacz, jaki jest duży. I jaki pyszny. Aż brak mi słów. Szkoda, że nigdy nie będziesz mogła go skosztować. No i co z tego? Ja mam gumę. I też jest pyszna.
Ale ja mogę zjeść mój tort w bardzo nietypowy sposób. Będę go kręcić na stole i powoli odgryzać z niego kawałki. No i co z tego? To jednak nie sprawi, że z tortu powstanie ogromny balon. A twoje balony mogą pęknąć za jednym dotknięciem. A nie mówiłam? Dobra. Mam już dość rozpraszania mnie przez Emmę. Czas zabrać się za moje pyszniutkie ciasto. Wielkie mi rzeczy. To tylko tort. Tylko tort? Obrócę go tak, że zjem go za jednym zamachem. Ostrożnie! W ten sposób tylko mnie pobrudzisz. Rzeczywiście, nie powinnam była nim tak kręcić. Nie liczyłam na taki finał. Ale wyglądasz bardzo zabawnie. Subskrybuj MultiDO, żeby nie przegapić równie ciekawych, zabawnych i pysznych challenge'y. Nasi bohaterowie zawsze poprawią ci humor.